Dziennikarze stacji A R D ujawnili, że dwie niemieckie firmy pomagają Rosjanom w odbudowie Mariupolu na Ukrainie. Dla tych, którzy nie wiedzą, Mariupol to jest ukraińskie miasto, które bardzo, bardzo ucierpiało w wyniku działań wojennych Rosjan. Bardzo długo walczyło z najazdem Rosjan. To były bardzo krwawe walki, a miasto tak naprawdę zostało praktycznie zrównane z ziemią, ale Rosjanie je przejęli i teraz odbudowują z niemiecką pomocą. No, szanowni państwo, to jest szokująca informacja i bardzo jednocześnie ciekawa i zastanawiająca. Zapraszam na nową analizę polityczną. Szanowni Państwo, przypomnę trochę tamte wydarzenia. Toczyły się bardzo krwawe, bardzo ostre walki o Mariupol. Bardzo ważne miasto ukraińskie. No i niestety Ukraina te walki przegrała. Przegrała z Rosjanami. Rosjanie przejęli to, to, to terytorium yy, i generalnie, jeżeli chcą je odbudować, to powinni odbudować je we własnym zakresie. Po co są te wszystkie unijne sankcje, o których tak dużo się mówi, tam pierwszy etap sankcji, drugi etap sankcji, trzeci etap sankcji, skoro ktoś, a tutaj dokładnie zachodnie firmy już teraz Rosjanom pomagają odbudować przejęte od Ukrainy miasta. Ja rozumiem, że niemieckie firmy będą pomagać odbudowywać Ukrainę. Tutaj ciekawe, czy polskie firmy odbudują, no ale nieważne, być może kolejny raz przegramy tutaj spór o interesy, chociaż byliśmy czołowym państwem, jeżeli chodzi o pomoc. No ale to jest właśnie polska polityka i nasza skuteczność. Ale niemieckie firmy, jak ujawniają dziennikarze stacji A R D, pomagają odbudować przejęty przez Rosjan Mariupol. Obie firmy działają w sektorze budowlanym. Firma Knauf to znany producent, producent gipsów. No, dużo swoich produktów sprzedają również w Polsce. I zdaniem dziennikarzy stacji A R D materiały były wykorzystywane na zlecenie rosyjskiego resortu obrony. Czyli mamy jakieś sankcje, mamy nie współpracować z Rosją, a niemiecka firma na zlecenie rosyjskiego resortu obrony, obrony dostarcza produkty do odbudowy zajętego przez Rosjan miasta. No to jest, to są, szanowni państwo, szokujące informacje. Firma W K B System produkuje z kolei bloki betonowe.
I te bloki betonowe znajdują się na wielu placach budowy w Mariupolu. Tak wynika ze śledztwa niemieckiej stacji. Media przypominają, że firma Knauf ma zresztą bardzo dużą, długą historię działalności w Rosji. Założyciel firmy Nikolas Knauf przez ponad dwie dekady pełnił nawet funkcję konsula honorowego w Rosji. No i naprawdę, gdy czyta się takie informacje, to się warto zastanowić, czy te wszystkie sankcje to nie jest jedna wielka ściema ze strony Unii Europejskiej, czy cokolwiek z tych sankcji wynika. Poza tym takie rozdrobnienie tych sankcji, jakieś ich po, poszczególne punkty mogą sprawiać wrażenie, że to wszystko jest jedną wielką mistyfikacją, że gdzieś ten obrót pieniądza może iść w inny sposób albo, albo przez miejsca dla nas niewidoczne, bo jeżeli ktoś chce wprowadzić sankcje, to po prostu wprowadza sankcje dla rosyjskiej gospodarki. I trudno. Niemieckie, holenderskie, polskie, wszystkie firmy cierpią, że dlatego, że nie mogą handlować z Rosją, ale robią to w jakimś konkretnym celu, w celu pokoju, w celu wyrażenia sprzeciwu wobec działań rosyjskich na Ukrainie. A tymczasem wprowadza się różne pakiety sankcji, wprowadza tak, jakby ktoś chciał rozdrobnić ten cały temat i ominąć pewne aspekty finansowe jego. No bo jeżeli mamy sankcje, nie wiem, na energetykę, no to jak widać można yy, sprzedawać produkty budowlane. Yy, a być może sankcje nie obejmują produktów budowlanych, które będą wjeżdżać na teren dawnej Ukrainy. No tak to wszystko może być pobudowane, że firmy niemieckie czy zachodnie będą pomagać Rosjanom i będą w Rosji zarabiać ogromne pieniądze. Czy to jest uczciwe? W mojej ocenie nie. Niemiecki sektor budowlany czy przemysłowy od zawsze tak naprawdę rządził niemiecką polityką i tutaj warto w takim wypadku zadać pytanie, czy kanclerz Niemiec i niemieckie władze, władze w Berlinie wiedzą o tym, jak działają niemieckie firmy. Będziemy śledzić, myślę również w Polsce, tą sprawę bardzo uważnie, ponieważ to jest ciekawe, jak przemysł, zwłaszcza przemysł niemiecki, będzie zarabiał na interesach z Rosjanami. Miało tego nie być. Jestem też bardzo ciekawy, czy jeżeli wojna na Ukrainie się zakończy, to rosyjski gaz ponownie zacznie płynąć przez gazociągi i będzie płynął do Europy, a Niemcy ponownie będą chciały stać się hubem gazowym na całą Europę, bo naprawdę, szanowni państwo, nie chce mi się wierzyć, że Niemcy odpuszczą ten interes, a my musimy patrzeć troszeczkę szerzej Bo interes, gospodarka i szefowie rządów i strategzy rządowi patrzą dużo szerzej niż tu i teraz. Patrzą w perspektywie dekad, może czasami nawet dwóch dekad. No bo tak działają silne państwa i tak działa rozwój silnych państw, że czasami na teraz mówimy, że czegoś nie będzie, ale w planach mamy za pięć, za dziesięć lat ponowną współpracę, bo tak wygląda współpraca strategiczna, a Niemcy od zawsze z Rosją współpracowały strategicznie i tak było, jest i zapewne tak również będzie. Będziemy śledzić, szanowni państwo, tę sytuację, a tymczasem życzę udanej soboty. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.